Sandrę Rybakowską, Boxing Team Chojnice w ringu. Do narożnika niebieskiego zapraszam Natalię Cieszkowską, Fight Club Koszalin. Natalię Cieszkowską, Fight Club Koszalin. Kilka informacji na temat zawodniczek. Sandra Rybakowska, Boxing Team, uprawia boks od lat 3. Dotychczas stoczyła 29 walk, z których 27 wygrała. Jej pseudonim to Rybka. Największe osiągnięcie to dwukrotne mistrzostwo Polski. Trenuje pod okiem Marcina Gruchały i Jacka Ziółkowskiego. Jej przeciwniczka Natalia Cieszkowska Zawisza Bydgoszcz na co dzień reprezentuje barwy Fight Club Koszalin. Boks uprawia od lat 3. Dotychczas stoczyła 25 walk, z których 21 wygrała. Jej największy sukces to dwukrotne brązowa medalistka Mistrzostw Polski Seniorek. Jej starcie pierwsze.
Sandra, dawaj!
Podchodź, podchodź, nie bój się. Wyżej rączki. Ręce wyżej, boksujesz, nie ma stania. Boksujesz, chodź nią, boksujesz się, na górę bijesz, na górę. Podchodź. Lewa dochodzi, lewa musi dojść. Lewa, dojdź, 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 dojdź. Tak.
Dystans jej trzymaj. Dystans, Sandra. Dobrze, Sandra, dystans.
Rybka! Dobrze! Dawaj, Sandra, dawaj do końca!
Na długość, na dystans.
Trzymaj rączki, podchodź sobie, nogi odchodzą.
Tak jest, Sandruś, dajesz! Rybka!
Podchodź. Boksujesz. Ciągnij, ciągnij, kontra prawą, kontra prawa. Podchodź, podchodź.
Rybka!
Wyżej rączka. Tak, i na górę bijesz.
Sandra, pierwsza jesteś. Tak jest.
Wyżej łapa. Podchodź, wyżej garda.
Dajesz. Dawaj.
Nie ma czasu. Tak, w lewą stronę. Nie boksujesz. Już, Paweł, w lewą stronę i zbliżaj się do niej. Zbliżaj się do niej, bliżej, podejdź. Prawy na dół bijesz. Tak, kontra weź, kontra. Podchodź, podchodź, wejdź odważniej. Odważniej wejdź. Boksuj. Boksujesz. Silna garda. Boksujesz. W lewą stronę, tak, w lewą stronę, w lewą stronę, tak. I na prawo, podchodź na prawo. Boksujesz, boksuj, boksuj.
Tak jest, Sandra. Dawaj do końca.
Boksuj, boksuj, boksuj. Wyż lewa. Boksujesz, wejdź z nią. Podejdź, podejdź. Troszkę wyżej. Boksujesz, boksuj.
Tak jest.
Nie ma czekania. Boksujesz, już silna garda, silna garda.
Dajesz, Sandrusia.
Boksuj.
Rybka!
Podejdź, podejdź. W lewą stronę i prawy bok boksujesz, wejdź z nią twardo.
Dobrze, jeszcze raz.
Nie bój się, nie bój się.
Tak jest.
Tak, dalej to samo robisz.
Super, rybuś.
Dalej, dalej to samo.
Dajesz, Sandra.
Tak, trafiaj, dalej to samo.
Tak jest.
Ugięte nogi. Boksuj, wejdź twardo, kontra.
Dobrze.
Prosty ciosy. Prosty, prawy, prawy prosty, prawy prosty. Kontra, tak, podejdź, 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 wejdź odważnie. Odważnie, odważnie, później, podejdź.
Rybka! Jeszcze trochę!
W lewą stronę. Boksuj, prawy prosty, podejdź.
Dasz radę, super!
Nie bój się, bój, boksuj.
Dobrze.
Silna garda.
Nie daj się zagonić. Uciekaj, tak.
Boksuj pierwsze. Już się,
Dawaj, Sandra.
boksuj. Prosty, prosty, prosty. Prosty ciosy bijesz.
Balans! A, to zawału.
Partnerami i sponsorami gali są Urząd Miasta w Chojnicach, Starostwo Powiatowe w Chojnicach, Hotel i Restauracja na Skarpie, Restauracja Siódemka, Kafeteria Just w Harzychowie, Restauracja Sukiennice, Autonaprawa Czarnecki, Sklepy Alibaba i House, Restauracja Barwę, Drukarnia Hegart, Limuzyny Kuriata, Pizzeria Laguna, Hotel Domena, Kancelaria Awal, Ogro, Drewtrans 2. Ring wolny, starcie trzecie.
Trzymaj ściągaj. Kontra, kontra, wyżej, lewą kontry, tak. Dawaj, dawaj, podchodź. Wyżej garda, o właśnie, tak, trzymaj rączki. Troszkę, garda, rączka, rączka.
Tak jest!
Kontra prawo. Tak.
Dobrze, Sandra!
Boksujesz. Jeszcze na górę, prawy, prawy bezpośrednio. Sandra dystans, masz, masz. Boksujesz, trzymaj gardę, gardę.
Tak jest!
Proste, proste ciosy. Tak, dalej, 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 boksujesz się z niej, dawaj.
Tak, dawaj!
Przytrzymaj już, garda, garda, na górę, na górę bijesz. Jeszcze, jeszcze, boksujesz. Jeszcze. Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Podejdź bliżej, bliżej, podejdź, bliżej, tak, bliżej. Tak, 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 bliżej, bliżej, tak, dalej to samo, bliżej. Podejdź, podejdź, prawy bezpośrednio szybciej.
Rybka, rybka!
Boksujesz, na górę bijesz. Na górę bijesz, na górę, na górę.
Tak jest, dawaj!
Boksujesz. Na górę, na górę.
Sandra, dawaj!
Podejdź. Tak, dalej, na górę bijesz, tak.
Tak?
Dobrze, dobrze, boksujesz, boksujesz, trzymaj gardę.
Tak jest!
Boksujesz, łapka wyżej, tak, tak.
Jeszcze raz!
Boksuj. Kontra, wyżej gardę. Boksujesz, podejdź, podejdź, garda. Tak, dalej, dalej.
Tak jest!
Gardę trzymaj, rączka wyżej. Wyżej, podejdź, podejdź. Podejdź, boksujesz.
Dawaj!
Dawaj, kontra wyżej, na górę. Na górę.
Partnerami i sponsorami imprezy się Państwu spodoba ci, którzy byli na ostatniej gali na
Brawo, dziewczyny!
W wadze 50 kg jednogłośnie na punkty zwyciężyła Sandra Rybakowska.
Jest! Brawo! Rybka!